Dzisiaj przystąpiło sześćdziesiąt sześć osób do egzaminu z klas szóstych. Testu się nie bali, ponieważ no myślę, że byli przygotowani, znali przepisy, znaki, natomiast y, bali się egzaminu praktycznego, ponieważ po raz pierwszy odbywa się on w takiej formie, w ruchu drogowym, w ruchu ulicznym. Policja zabezpiecza wszystkie te newralgiczne punkty. No, myślę, że bez problemów dadzą sobie radę. Zresztą mają jako przyszli rowerzyści no również poruszać się <laughs> normalnie w ruchu drogowym.
Stwierdziliśmy, że dosyć już tego egzaminowania dzieci w szkole, na boisku szkolnym. Wiadomo, że na drugi dzień po odbyciu egzaminu dzieci i tak, jak będą chciały, to będą korzystały z naszych ulic i dróg, więc wychodzi, wychodzimy naprzeciw oczekiwaniom. Jeden z pierwszych, podejrzewam, w Polsce, na pewno na Mazowszu, pierwszy tego typu egzamin w normalnym ruchu ulicznym. Dzieci zdają egzamin teoretyczny z przepisów, później jest weryfikacja budowy roweru, a następnie przechodzimy do egzaminu praktycznego, który odbywa się ulicami osiedla Gołębiów w Radomiu.
Moim zdaniem ten test na kartę rowerową jest bardziej przydatny, bo można się włączyć w ruch drogowy. Ja się trochę denerwuję, to będzie stres, ponieważ samochody będą jeździć i nie, jeszcze nie miałem takiej sytuacji, żeby jeździć po ulicy. No na pewno będzie łatwiej, bo można będzie tak patrzeć na policjanta, co robić i po, powtarzać po nim.
Muszę powiedzieć, że poziom jest dosyć wysoki. Dzieci się naprawdę przygotowały dobrze, nie było jakichś takich rażących błędów. Natomiast egzamin praktyczny przebiega jak najbardziej dobrze, nie mamy jakichś zakłóceń ani utrudnień, dzieci sobie dobrze radzą. Po odbytym egzaminie praktycznym ulicami miasta dzieci podjeżdżają do takiego ruchomego stanowiska, tam są policjanci, którzy sprawdzają, weryfikują wiedzę, w co rower powinien być wyposażony.